Witajcie, ja jestem Jakub z kanału Mrówczak, a w dzisiejszym filmie spotykam Was po długiej przerwie z ciekawym projektem, ponieważ nie jest on związany z mrówkami, bo chcę założyć swoje już drugie akwarium, a w sumie to krewetkarium, bo w tym akwarium będą mieszkały krewetki. Dzisiaj się zajmiemy aranżacją tego i zamontowaniem wszystkich filtrów, grzałek i osprzętowania. Na pierwszy ogień idzie mały filtr. Jest on taki najzwyklejszym filtrem. Wężyk do napowietrzania, kabel do prądu, już z rurką, aby móc przymocować dalsze części. Mamy tu jeszcze takie przedłużenie. A nie, to jest deszczownica, przepraszam. Taki zakręt. Mm, to jest małe przedłużenie. Jeszcze jest coś, czego nie wiem, do czego służy. Ojoj, spadło mi. To teraz pokażę coś innego. To jest takie małe przedłużenie i jakaś zaślepeczka. Mam jeszcze z powrotem. To jest najzwyklejsza jakaś taka rurka z powiększeniem. Podejrzewam, że jest to po to, aby zamontować to zamiast tego skrętu, aby woda leciała bezpośrednio do akwarium. Akwarium mamy dwudziestopięciolitrowe. Rozmiar to jest czterdzieści centymetrów szerokości, dwadzieścia pięć długości i dwadzieścia pięć wysokości. Więc tutaj mamy kwadrat i tu mamy prostokąt. Do tego jeszcze jest pokrywa. Tu mam żwirek, który za chwilę zaprezentuję. Pokrywa jest pokrywą L E D, taką najzwyklejszą na akwarium. Od spodu możemy zobaczyć, że jest tutaj trochę wody, bo używałam to, tego jeszcze w innym akwarium, ale do innego akwarium mam inną już pokrywę. Bo to jest moje drugie akwarium. To są najzwyklejsze paski L E D owe. Odłóżmy to już na bok. Trochę mały harmider się tu zrobił. Więc tak, może włóżmy filtr do środka akwarium z powrotem, które za chwilę będziemy chcieli umyć, bo przyjechało do mnie brudne, są to jakieś małe paproszki na szybie, które nie są widoczne na kamerze. To może zajmijmy się Odłóżmy już opakowanie po filtrze na bok i zajmijmy się grzałką. Grzałka jest to dwudziestopięciowatowa, czyli według mnie chyba najmniejsza, jaka jest na rynku, jeżeli chodzi o pobór prądu i moc. Jest ona taka zwykła, standardowa A T siedemset. Zamontujemy ją w tym, myślę, że miejscu. Nic więcej gadać, to jest na spodzie wata. No, najzwyklejsza grzałka. Kolejną rzeczą jest termometr. O, tło do akwarium spadło. Nim to się za chwilę zajmiemy. Możecie napisać, jak wam się podoba taki trochę inny tematycznie odcinek. Dobra. Mamy termometr najzwyklejszy taki. Z przedziałką mamy tutaj aż do pięćdziesięciu centymetrów. Nie wiem, czy mi wyostrzy. O, proszę. Mamy tutaj pięćdziesiąt stopni, czterdzieści stopni, trzydzieści. Teraz aktualnie e, trzymam rtęć w palcach, więc widać, że to jest trzydzieści, no sześć stopni, czyli ty, taka jaka jest temperatura ciała. Termometr ten będzie tu. O, teraz nawet udało mi się lepiej wyostrzyć. Będzie termometr. No i tym się zajmiemy też później. Tu mamy tło do akwarium, które nie jestem pewien, czy użyję. To mogę je wam pokazać. Takie najzwyklejsze. Nie jestem pewien, czy użyję, ponieważ mam też naturalne rośliny, które za, za chwilę na, wam pokażę. A takie tło sztuczne to jednak psuje trochę. Mam tutaj taki rozdzielacz też. Od Trixie za pięć złotych ze sklepu. Rozdzielacz do napowietrzacza, bo mam już jeden napowietrzacz i jedno akwarium. Chciałbym, aby z jednego napowietrzacza napowietrzały się dwa akwaria. Nie jest to wymagane, ale zawsze polepsza jakość wody, jest bardziej utleniona. I takie małe, przydatne coś. Mamy tutaj też taki podbierak do zwierząt wodnych. Tutaj go otworzę. Najzwyklejszy, taka mała siateczka.
No, nie ma co o nim dużo gadać. Jest to... Mam tutaj też karmnik. Nie wiem, czym można to karmić, bo sam takiego nigdy nie miałem. Jak wiecie, do czego to służy, to możecie mi napisać w komentarzu, bo nie mam pojęcia po prostu. Dostałem tutaj też testowy pokarm. Dwa rodzaje. To jest, o ile się nie mylę, pływający pokarm. Wykorzystam to w swoim drugim akwarium, gdzie mam rybki. Bo myślę, że krewetki nie będą tego jadły. Do krewetek mam osobny pokarm już też kupiony, ale dzisiaj też krewetek nie będę wpuszczał, ponieważ krewetki potrzebują trochę czasu. Trzeba na początku przygotować wodę. O, filtr się przyczepił. Akwarium na początku musi dojrzeć, zanim wpuścimy tam pierwsze zwierzątka, ponieważ muszą bakterie się tam rozwinąć, które też wpuścimy te bakterie dzisiaj już. Pozbędę się tutaj też takich małych przystaweczek. Te przystawki się przydadzą na przykład do yy, formowania, yy, jak to się nazywa? Rurki na przykład do napowietrzania. Więc one też są na plus. Potrzebne jest też podłoże. Nie wyobrażam sobie, aby to było takie puste, więc kupiłem do tego żwirek. Tu mamy gruby żwirek. Nie ma autofokusu, sobie automatycznie sam sobie fokusuję. No i jest to gruby żwirek. I do urozmaicenia mam też cienki żwirek. No dobra, to teraz przydałoby się wysprzątać to akwarium, z-, wysypać piachem, nalać odrobinę wody, sadzić rośliny, które za chwilę też Wam pokażę, posprzątać ten bałagan, no i do dzieła. I jesteśmy z powrotem. Ja już mam umyty żwirek, akwarium umyte. I teraz czas jest na wsypanie żwirku, uformowanie terenu, nalanie odrobiny wody i wsadzenie roślin. Pozwoliłem sobie nasypać bez Was ten żwirek. Wygląda to aktualnie tak. Teraz czas na uformowanie terenu. Będę to robił gołymi rękoma, ponieważ tak będzie mi najwygodniej. Pierwszym krokiem według mnie trzeba rozsypać żwirek na całej powierzchni akwarium. Żwirku jeszcze trochę mi zostało. Zawsze będzie można go dosypać. Mam wstępny plan, jak chcę, chciałbym, aby wyglądało moje akwarium. I pierwszym krokiem będzie ułożenie tutaj małej góry.
O, coś w tym stylu. Tu musi być jeszcze mała górka. Czy nie musi, ale chciałbym, żeby była. Trochę tutaj trzeba wygładzić ten teren. Tu oczywiście będą roślinki sadzone, więc wszystko będzie. Tu musi być, tu w moim planie jest niżej o wiele. Prawie że nie ma nic. Drugą ręką się wspomogę. Przepraszam, że tak mało widzicie. Może powinienem wam zmienić trochę perspektywę. Pokażę wam to z góry. To widać tak. Tu jest górka. Tu jest mała jaskinia. Tu jest obniżenie terenu, tu jest trochę już wody. Tu jest znowu podwyższenie terenu. I tu jest płasko, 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 płasko. Wygląda to mniej więcej teraz tak. Drugim krokiem po ukształtowaniu terenu jest nalanie wody. Ale teraz nasuwa się pytanie, że jak ja będę lał wodę, to mi się ten piasek, żwirek będzie psuł, jego ukształtowanie się zmieni. A ja bym chciał zostawić to tak, jak jest, tak jak sobie przygotowałem. A więc teraz mam takie coś, co się nazywa talerzyk. Talerzyk najzwyklejszy. Położę taki sobie na przykład tu. O. Biorę taki kubek i leję na ten talerzyk. Woda się nalewa i kształtowanie się nie niszczy, no po prostu cudo. Gorzej, jak już jest tej wody więcej. Ale taki talerzyk zawsze nam pomoże. Więc teraz może króciutki timelapse i widzimy się z powrotem.
Dobra, już wracamy, bo pomału woda, którą muszę wlać, już jest napełniona. Oczywiście to tyle wody nie będzie przy końcu, tylko do yy, wsadzania roślin lepsza jest taka ilość wody. Możecie też napisać, jak wam się podoba ten film. No dobra, to tak, woda wstępnie nalana. Teraz trzeba wyciągnąć ten talerzyk i zabierać się w sumie do jednej z ciekawszych części, czyli do sadzenia roślin. Może samo sadzenie nie jest aż takie ciekawe, ale już wybieranie miejsca jest ciekawe. A do tego też potrzebna jest umiejętność projektowania. No dobrze, spróbujmy wsadzić na przykład tą roślinkę. No tu na przykład. O, jest takie miejsce w miarę ciekawe. I też w sumie, też w sumie puste. Taka roślinka na pewno rozweseli to miejsce. Widać, że w wodzie ona wygląda o wiele ładniej. Właśnie się robi taka żółta z, tego, z tej zieleni. Mhm. Jest naprawdę ładna. Tak jak w sumie wszystkie, które tu są. Nie obiecuję też, że każdej roślinki użyję, bo na przykład niektóre będą mi nie pasować, to ich nie użyję, wykorzystam je może w innym projekcie. Próbuję to się podsypywać tak lekko. No właśnie, aby się nie stało to, co mi się stało przed chwilą. Czyli aby one mi nie wyszło. One się potem już ukorzenią, ale same wsadzanie ich jest strasznie, ale to strasznie trudne. Widać cokolwiek? No, nie widać. To zmieniam wam szybko perspektywę i już wracamy. Perspektywa już zmieniona. Ta roślinka po prostu jest mało widoczna i dlatego jej nie widzicie. I teraz może mało się skupię na was, ale bardziej właśnie na tych roślinkach, które próbuję wsadzić. No dobrze, może teraz zajmijmy się tą trawą. Trzeba ją gdzieś zasadzić. No dobra, to taką trawę To ja bym ją... Jeszcze pytanie, jak ja ją mam zasadzić? Przecież ona mi się tak nie będzie chciała siedzieć. I ją wypiera woda. Muszę więcej wody tej użyć. Podłożę. No nie. Jak ja to ukorzenię w sumie? Tak sobie się teraz zastanawiam. Może użyję trochę tych trawek. Niech ona mi... No nie. Dobra, za chwilę wam wracam z powrotem, jak już tu uda mi się wsiać. Witajcie, witam was po bardzo długiej przerwie od poprzedniego filmu, ponieważ okazało się, iż moja kamera nie działa poprawnie i nie nagrało się poprzednie. Jeżeli mogę powiedzieć w poprzednich częściach, to wsadzenie roślin szło jak krew z nosa, więc robiłem to wszystko już poza kadrem. Tutaj już mamy akwarium po dwóch miesiącach. Jak widać, nie ma większości roślin. Zostały one przesadzone do drugiego akwarium z uwagi na nieodpowiednie warunki. W aktualnym momencie widać, że krewetki naprawdę wariują, odgrywają jakieś tutaj tańce. Jeżeli chodzi o gatunki krewetek, mam tutaj Orange Really, White Pearl i Red Cherry. Jedne się skopulowały, o ile, nie, o ile mi się wydaje, że się skrzyżowały White Pearl z Red Cherry, dlatego jest ich tak dużo. Startowałam od sześciu krewetek, po dwa z każdego danego gatunku. I tutaj widać w rogu kawałek mojej, mojego komputera. I jest też tam krewetka Orange Really, która aktualnie ma jajeczka, jest w ciąży i muszę wam to wyostrzyć, bo nie widzicie nic. Więc wait for me. Czekajcie sekundę. Wytnę wam to. Teraz jesteśmy w takim... O, tam właśnie jest ta krewetka, która jest tą krewetką. Ta, która jest właśnie tu w centrum. To jest Orange Really. Mm, zakupiona została ona w Szczecinie w Galaxy. Tu jest chyba jeszcze inna krewetka. Niestety nie widzę, bo mój obiektyw nie sięga. Skaczą śmieszne. Jest ich ogólnie dosyć dużo. Naprawdę dużo.
Szacowałbym ich ilość około dwadzieścia. Jestem z tego wyniku bardzo zadowolony. I jak widać z roślin takich czerwonolistnych są tu jedynie takie niskie roślinki. Jest tu jedna taka różnie kolorowa, a tak w zasadzie to większość jest zielonych. Plan jaskini nie wypalił. Jak widać górka, która była tam kiedyś, się ustabilizowała z uwagi na rośliny i rośliny pływające jest, są tutaj tylko dwie. Z czego co większość roślin pływających to są, które wyglądają na pływające, to są tak naprawdę bardzo długie rośliny, które rosną w ziemi i utworzyły właśnie taką wielką kopułę. Co jest bardzo fajne, bo krewetki czują się w tym komfortowo, w takim jakby gąszczu roślin pływających u góry, gdzie mogą po prostu sobie się schować i jeść jednocześnie, no bo się żywią mm, tym. Tutaj jest taki moment piaseczku, gdzie po prostu trochę piasku nasypałem tam kawałek po prostu, bo mi się podobał i to nie jest oczywiście piasek z nadmorza, jest to piasek zakupiony. Piasek z nadmorza nie można dawać, no bo oczywiście on jest słony, co by źle wpłynęło na nasze akwarium. Poprzednią część, jeżeli chodzi o to, nagrywałem równo po zakończeniu roku. A to nagrywam już podczas kolejnego roku, gdzie jestem już w siódmej klasie i mm, mam dosyć mało czasu już na nagrywanie i przepraszam, przepraszam Was za przerwę podczas wakacji. Niestety, no właśnie miałem problemy z kamerą i z formami zapisu i po prostu nie mogłem. Aktualnie będę za chwilę leciał do montowania. To jest właśnie ta żółta krewetka, która jest w ciąży. Jest ciężarna. Spróbuję może wam to wyostrzyć, nie obiecuję, że mi się uda. Tu jakaś inna przepłynęła. No jest ich naprawdę masa. Cieszy mnie to, bo przy każdym włączeniu komputera od razu akwarium też się uruchamia. I jest taniec, taniec yy, połamaniec iks de. Są one pocieszne. Idę wam to zmontować i wrzucić na kanał. Cześć!